Cześć! Dzisiaj mam dla Was taki nietypowy filmik na naszym kanale. Będzie to filmik z testem na żywo, ponieważ wszedł nowy produkt. Jest to płyn micelarny z serii Nutra Effects. To pomyślałam, że chyba warto go przetestować, tym bardziej, że jest to produkt przeznaczony do wszystkich typów skóry i także polecany do zmywania makijażu wodoodpornego. Także za chwilę się przekonamy, czy faktycznie się sprawdza. Jeśli jesteście ciekawe, to serdecznie Was zapraszam na ten filmik. Pomyślałam, że najpierw przeprowadzę test na dłoni, później test w ogóle na skórze twarzy. Po to, żeby przetestować różne produkty, które są moim zdaniem bardzo trwałe i zobaczymy, jak płyn daje sobie z nimi radę. Więc mam tutaj kilka produktów, nowe eyelinery w żelu, kredkę Super Shock, która jeśli używałyście kiedyś, to doskonale wiecie, że jest naprawdę bardzo trwała i ciężka do zmycia. Zwykłą kredkę do oczu, eyeliner w pisaku, cienie Super Shock w płynie, które też są trwałym produktem, oraz kredkę z Color Trend z serii wodoodpornej, też jest bardzo trwała, tak samo jak ta kredka Super Shock, tylko troszeczkę ma większą konsystencję. Ok, jedziemy. Zaczynamy od kredki Super Shock. Poczekam, aż ona zastygnie. Teraz kredka z Color Trend z tej serii letniej żelowych kredek wodoodpornych, to było Bikini Black. Teraz eyeliner z serii Super Extend. Po prostu eyeliner w pisaku. Eyeliner Super Shock. To jest taka czerń z dużą ilością srebrnych drobinek, czyli nie jest po prostu mocno głęboką czernią, ale jest taką czernią błyszczącą, także jego sobie też tu nałożę. Sprawdzimy też drugi kolor, dlatego że jest to kolor delikatniejszy. Teraz cienie Vivid w płynie. Też należą do trwałych produktów. I to jest kolor Soft Bronze. A na koniec zwykła kredka. Tu jest kredka w kolorze Brown Sugar.
Widzę, że kredka Super Shock już się nie rozmazuje, już zastygła i zrobiła się wodoodporna. To samo z kredką z Color Trend. Eyeliner też jest suchy. Dobra, może czystym palcem. Czarny eyeliner żelowy jest suchy. Tu też. Cienie także zastygły. A, wszystko mi ucieka, cienie zastygły. No i kredka, jak to kredka sobie jest. Biorę sobie pierwszy wacik kosmetyczny i dobrze sobie nasączę go płynem micelarnym. Przeciągnę raz, tak bez, wiecie, płyny micelarne mają to do siebie, że jeśli macie jakiś mocniejszy produkt, to powinno się go przyłożyć po to, żeby produkt zadziałał, a dopiero później przeciągnąć. Ale spróbujemy najpierw po prostu przetrzeć delikatnie. Ok. Kredka się zaczęła ścierać, cień schodzi, który widzieliście, pocierałam i nie był, trzymał się mocno skóry. To teraz przyłożymy na chwilę. Będziemy przyciskać i przyciągać. Ok. Teraz troszeczkę z pocieraniem. Co, widać, że chyba produkt się fajnie zmywa. Produkty się fajnie zmywają, pomimo tego, że na przykład ta kredka Super Shock jest mega, naprawdę mega trwałą kredką. To jeśli przycisnę trochę, tak żeby produkt przez moment zadziałał i przeciągnę, to naprawdę się zmywa. Także jest spoko. Myślę, że chyba test całkiem pozytywnie zaliczony. Spoko, to skoro już wiem, że ten produkt radzi sobie z kosmetykami wodoodpornymi bezpośrednio na skórze, to sprawdzimy, jak sobie radzi z makijażem oczu. Ponieważ mam dziś mocny makijaż, to będzie możliwie bardzo problematyczne, bo powinnam nałożyć teraz coś do demakijażu, co jest tłuste, po to, żeby ten makijaż faktycznie mi zszedł. I każdy płyn micelarny będzie miał problem z mocnym makijażem oczu, a wykonany mam na produktach wodoodpornych, także tym bardziej. I mam mega trwały tusz. Jest to ten tusz Big and False Lash, jego tak łatwo się nie zmywa.
Więc zobaczymy. Ok, no to pierwszy płatek kosmetyczny. Biorę sobie płyn i staram się sporo go nałożyć. Nalać w sumie. Bo mam makijaż dosyć trwały, robiony produktami wodoodpornymi, więc niekoniecznie da sobie z nim radę, bo ciężko by było zmyć nawet czymś, jakimś produktem tłustym do makijażu wodoodpornego. Ale sprawdźmy. Przykładam sobie do oka i czekam chwilę. Nieźle, no nieźle. Naprawdę nieźle. Wcale nie muszę mocno trzeć. A widzę, że i tusz. Jeśli widzicie, że mam oko zaczerwienione, to nie mam. Ja tak mam naturalnie. Wszystkie żyłki po prostu mi widać naokoło. Dobra. To był dopiero jeden wacik. Teraz biorę sobie drugi. I zmywam sobie tusz do rzęs. Od razu Wam mówię, że pamiętajcie o tym, żeby zmywać sobie z góry na dół, nie trzeć na boki. Ale jeśli już coś przecieracie na oko, to od zewnętrznego do wewnętrznego kącika, bo tak łatwiej się oko później oczyścić. I nie naciągamy też skóry. Ciągniemy ją w drugą stronę. Teraz wystarczy umyć żelem buzię i naprawdę mam makijaż zmyty. Uuu, jaka różnica. <laughs> Power of makeup. Ale słuchajcie, no test chyba zaliczony, naprawdę. Rewelacja, jestem super, super zadowolona. Także tak jak widzieliście, bardzo fajnie sobie produkt poradził. Myślę, że przy takim ciężkim makijażu, gdzie musimy użyć tłustych kosmetyków, to wiadomo, tłustych do makijażu, no to wiadomo, wtedy przy makijażu mocno wodoodpornym to tylko tłuste kosmetyki dają sobie z tym radę lub produkty dwufazowe, te właśnie na bazie woda, olej.
Ale myślę, że do takiego codziennego makijażu, gdzie używamy eyelinera i tak dalej, jakiegoś tuszu, który się nie rozmasuje tak bezpośrednio, to myślę, że spokojnie możemy zaufać temu płynowi. Przynajmniej mnie się wydaje, że znalazłam kolejnego ulubieńca i jeśli faktycznie w tym miesiącu będzie mi się sprawdzał, to na pewno wyląduje pod koniec miesiąca w ulubieńcach miesiąca, także pamiętajcie o tym filmiku, żeby na niego zaglądać. Podzielcie się ze mną koniecznie, czy już używałyście go i jak się Wam sprawdza, bo jestem naprawdę tego bardzo ciekawa. Ja póki co, jak na pierwsze użycie, jestem po prostu zachwycona, bo jak na płyn micelarny to jest ekstra, bo z moim makijażem i z tymi produktami nie radzą sobie nawet najdroższe płyny micelarne. Płyn micelarny nie jest takim produktem, który jest przeznaczony do makijażu wodoodpornego, a jednak ten sobie całkiem spoko radzi. Jeśli faktycznie go używałyście lub jesteście nim zainteresowane, to napiszcie mi proszę, podzielcie się ze mną tym, co myślicie w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. I tak jak zawsze zapraszam Was też na inne filmiki, które są na kanale, bo mamy teraz dużo ciekawych tematów, także zapraszam Was, odsyłam Was na kanał, zajrzyjcie, co tam jest ciekawego. Zapraszam też Was do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze wcześniej nie robiłyście. Ja żegnam się z Wami cieplutko, do zobaczenia następnym razem. Pa!